Przyjaciółki zaprosiły mnie na wspólne oglądanie horrorów, więc już się tego nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że nie będzie on jakoś bardzo straszny, ale na pewno będzie fajnie, więc już jestem bardzo bliziutko. Halo? Czy ktoś tu jest? Halo, halo? Przyszłam na horrory! O, siemanko, siemanko, wpadłam właśnie. I co? Ale ładnie, ale mega, ale ładna chata. Nie no, mega tutaj jest. I co, oglądamy horror? Dobra. O, ale klimatycznie. Patrzcie, w kominku się pali. Ja już zrobiłam popcorn. Wow, ale mega. Ale ja też coś przyniosłam. Zobaczcie. Ja mam chipsy. O, dzięki bardzo za szejka. A ja mam dla was jeszcze chipsy, bardzo proszę. Żeby nie było, że przyszłam z pustą ręką. Dobra, oglądamy. Okej, ja sobie usiądę chyba też tutaj. Dobra, pyk, siedzę. Okej, no to co? No to dawajcie, odpalamy ten horror, już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że on nie będzie bardzo jakiś taki straszny, ale troszeczkę może być. No dobra, to odpalaj ten horror i sobie posiedzimy i pooglądamy. O, przyszła jeszcze jedna, zobaczcie, okej, jesteśmy w komplecie. Czyli to nie ja się spóźniłam, nie byłam ja ostatnia, a już na pewno gadałyście, że się spóźniłam. Wy zawsze lubicie tak o mnie gadać. Chyba to, o, faktycznie o jakimś gościu, który musi przetrwać. Ojejku, takie są jednak creepy filmy. No ale na szczęście to są tylko filmy. No dobra, no to oglądamy, słuchajcie.
Two hours later.
Wiecie co? To było trochę straszne, ale na szczęście takie rzeczy na pewno się nie dzieją w prawdziwym życiu, więc nie ma co się martwić. Wiecie co? Zgłodniałam. Te chipsy, popcorn i shake, okej, ale ja bym chciała zjeść coś więcej, wiecie? Tak konkretną jakąś taką kolację. Idziemy może do restauracji? Ja cię, straszny ten horror był. No, trochę tak, jednak trochę tak. Nie mam zbytnio nic. No to może to właśnie dawajcie do restauracji. Myślę, że jeszcze powinna być otwarta z jakieś ostatnie pół godzinki, więc może jeszcze uda się zamówić coś tam w kuchni, co? No dobra, no to dawajcie, idziemy. Chodźcie, idziemy, a później, e, nie wiem, w sumie będziemy jakieś robiły nocowanie, czy każda do siebie wraca, <laughs> bo trochę się cykam. No ale dobra, to dawajcie, idziemy do restauracji. Musimy się troszeczkę pośpieszyć, żeby kuchni nam nie zamknęli, żebyśmy jeszcze mogły sobie zjeść i wtedy byłoby mega fajnie. No dobra, to lecimy. O, już jesteśmy blisko. Ale pustki na mieście. Ale dziwnie tak jest. A skąd ty masz rower? To nie fair, jakbym wiedziała, że tak będzie, to bym też przyjechała do was na rowerze. Dobra, co chcecie? Czemu nikt nie pracuje? Ej, no właśnie, ja też jestem głodna. Czemu nikt tu nie pracuje? Dobra, dawajcie, weźmiemy sobie same. Ja biorę hot dogi, chodźcie, tutaj sobie zjemy. Nie wiem, może sprzątają już zaplecze, więc jak coś, to po prostu, no nie wiem, coś się wymyśli. Albo szybko po prostu zjedzmy No i sobie pójdziemy stąd. Wiecie, o co kaman, co nie? Dobra, ja już tu mam, ja jem stejka, a wy nie wiem, co będziecie jeść, ale ja muszę stejka, a może i nawet jeszcze te hot dogi dam radę zjeść. Jeszcze grasz na gitarze? To zaraz nas usłyszą. Mówię ci. Foty jeszcze strzelasz, tylko nie oznaczaj na Insta, że jesteśmy tutaj. Bo będziemy miały przerąbane, że wzięłyśmy sobie jedzenie tak po prostu za darmo. Brzuch cię boli? Czemu brzuch cię boli? Za dużo popcornu? No może, bo ty jadłaś jak szalona ten popcorn po prostu. Pyszne, ale ten hot dog był fajny. No najpierw mówisz, że był straszny, a teraz mówisz, że był fajny. No ale w sumie... W sumie był i straszny, i był fajny. Powtórzyłabym to jeszcze raz. Było mega, fajnie się z wami oglądało. Ej, zaraz wracam. No dobra, <laughs> ona poszła do łazienki, bo w ogóle y, chyba ją brzuch tak bardzo rozbolał. To nieźle. No dobra, no to co? To jemy szybko, słuchajcie, i zaraz stąd spadamy, bo będziemy miały wielki problem, jak y, po prostu nas ktoś tutaj złapie. Ale i tak się trochę boję. No, w sumie ja trochę też. To może wracamy do domu? Co? Dawajcie, idziemy do domu. Boję się, będę miała koszmary. Pójdę po nią do łazienki, co? Niech już wychodzi, ile można tam siedzieć? Hej, halo! Gdzie ona jest? Gdzie ona się podziała? Przecież nie wychodziła! Co jest grane? Gdzie ona? Gdzie ona? No nie wiem właśnie, gdzie ona jest. No przecież tutaj się nam nigdzie nie schowała. O, o, dziewczyny, to zaczyna być creepy. Chodźcie, szukajmy jej. No, gdzie ona się mogła podziać? Poczekajcie, tu, tu nie ma. Gdzie to może być? Może poszła gdzieś, ale dlaczego poszła i nic nam nie powiedziała? Musimy to sprawdzić. Chodźcie, poszukamy jej, bo totalnie nie wiem, gdzie ona może być. Ej, ale jak, idziemy razem? To chodźcie, idziemy razem. Może, może nie rozdzielajmy się. To chyba zły byłby pomysł. Tym bardziej po horrorze, co? No właśnie, szukajmy jej. Dobra, szukajmy. Co, co to? Co? Co widzisz? Gdzie? Co? Jak? <gasps> O matko! Co to ma być? To tam jest! Faktycznie! Uciekajmy! Dobra, uciekajmy! Nie, to nie są zwidy, to nie są zwidy, tak mi się bynajmniej wydaje. Uciekajmy, uciekajmy szybko do domu, szybko do domu. Najgorzej, że nie mam teraz rowerka. Szybko, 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 uciekajmy, uciekajmy. Co to było? Masakra jakaś. Ej, nie uważacie, że to było dość podobne do tego czegoś, co, co było w tym horrorze? Bardzo się boję, ale mam nadzieję, że to tylko moja bujna wyobraźnia, słuchajcie. Dobra, chodźcie, chodźcie. Troszkę się zmęczyłam. Ej, chodźcie, uważajcie. Chwila, zmęczyłam się. No ja też. Muszę odpocząć, ale już jesteśmy tak blisko. Nie mamy czasu, chodźcie. Szybko do domu, dziewczyny. Ja nie wiem, co to było. Nie wiem, co to było, ale jak to nas będzie goniło, czy coś?
Mam nadzieję, że to nie był też ktoś przebrany, po prostu nie robił sobie żartów. Co to było? Zaczynam się bać. Ej, chodźmy do domu, co? Zamknijmy wszystko na cztery spusty i, i pogaśmy najlepiej wszystko. Ej, zamknięte! Dawajcie! Ej, otwierajcie dom. Dobra, dawajcie, idziemy. Może po- pogasimy wszystko, co? Ja wyłączę telewizor, wyłączę też kominek, żeby było ciemno. Ale troszeczkę tutaj z tyłu jest w ogóle światło. Hej, nie mogę otworzyć drzwi. No dobra, trudno, tam się będzie paliło. Ale tu jest też jakoś za, za jasno. Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie wy poszłyście? W której sypialni jesteście? A tu. Dobra, już idę. Co się dzieje? <gasps> O, ej, jak ty się tu pojawiłaś? O, hej, już jesteście? No pewnie, szukałyśmy ciebie wszędzie. Gdzie ty byłaś? Co ty tu robisz? Jak ty się tu pojawiłaś? Dlaczego nas tak nagle zostawiłaś? Sorry, że wyszłam tak bez słowa, ale byłam zmęczona i nie chciałam psuć zabawy. Co? Niemożliwe. Więc poszłam do domu. No dobra, a, a dobrze się czujesz? Masz może jakąś właśnie gorączkę czy coś? Jak brzuch? Jeszcze boli? Dziwna jakaś jesteś. No? Tak, a czemu by nie? Zmęczona jestem. Niech będzie. To może zostawimy ją w spokoju, co? Może chodźmy spać. No, też tak myślę. To chodźcie, idziemy spać. Niech ona sobie też tutaj śpi. Słuchajcie, dziewczyny, wiecie co? Coś jest nie tak. Czuję to. Ja też tak uważam. Ona jest dosyć dziwna. Nigdy tak nie znika bez uprzedzenia. Też tak uważam. Tak, tak będzie bezpieczniej. No, dobra, tylko słuchajcie, jedna z nas musi mieć po prostu jakieś inne łóżko, więc ja e, chyba sobie postawię te łóżko, a wy się po prostu tutaj kładźcie. No bo jak widzicie, to jest troszeczkę za mało miejsca na, na naszą trójkę. Martwię się o nią. Ja też. Ja też. Dosyć dziwne zachowanie. Dobra, to spać chodźmy. No dobra, no to ja sobie postawię, słuchajcie, tutaj łóżko, a wy wskakujcie tam po prostu. I możemy tak sobie spać jakby co. Tylko wiecie co? O właśnie, chciałam powiedzieć, żebyście światło zgasiły. Dobra, to cudownie. Światło zgaszone, to dziewczyny, uśniecie? Dobranoc.
One hour later.
Oh, hej, wstajemy. Hej, halo! A zaraz, zaraz. Gdzie Mawa? No właśnie nie wiem, gdzie jest Mawa. Czekaj, może tutaj? Nie ma, nie widzę. Tu jej nie ma w tej łazience. To gdzie ona może być? No ja nie mam pojęcia. Ale poczekaj, nawet nie ma żadnych jej rzeczy. O co tutaj chodzi? Zawsze była tutaj szczotka do włosów jej. A gdzie teraz jest? Nigdzie jej nie ma. No wiem właśnie, że jej nie ma. Poczekaj, może zobaczę coś przez okno. Coś zobaczę, ale... No nie. Nie widzę jej. Dziwne bardzo. Też się o to martwię. No najpierw znika nam jedna przyjaciółka, ale się odnajduje. Później znika kolejna, która jeszcze się nie odnalazła. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Może chociaż my się trzymajmy razem. Idziemy na dół? Dawaj, chodź, zobaczymy, może na dole jest. O, siemanko. No to co tam, dziewczyny? Jemy śniadanie? A w ogóle widziałaś gdzieś Mawę? Bo my nie wiemy, gdzie jest. Już wszystko dobrze? No właśnie, wszystko dobrze? Hej, tak. A, no dobra, to w porządku. To chodźcie, zjemy coś sobie na śniadanie razem. A co ci się stało na twarzy? Dlaczego masz taką jakąś ranę? O co chodzi? Śniadanko robię. Yy, dobra, zrobisz nam śniadanko? Dzięki. To my zrobimy jutro jak coś. To ja siadam tutaj. Może się podrapałam. Takosy? Moje ulubione. Daj mi takosy, daj mi takosy. Dziękuję bardzo. O, Mawa przyszła. Była na zakupach? No nieźle, one normalnie wychodzą i nam nic nie mówią. To jest bardzo dziwne. Okej, ale to w takim razie jemy. No zajadajcie. No już jemy, jemy. Ale mega pyszne. Taka głodna byłam, że aż jakieś dziwne rzeczy mi się po prostu śniły. Takie dziwne. Hmm. Mi tam smakuje. Nie wiem, o co ci chodzi. Smacznego ostatniego śniadania. Co? Jakiego ostatniego śniadania? Tylko nie to!